Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Robert Lewandowski przerywa milczenie. Nie przedłużę kontraktu z Bayernem Monachium. Gianluigi Donnaruma postawił warunek Paris Saint-Germain. Chce być numerem 1. FC Barcelona otrzyma aż 200 milionów euro. Jak to w ogóle możliwe? Oraz spory skandal w Serie A. Piłkarz kopnął rywala w krocze. Zanim zaczniemy, mała informacja o konkursie. Do wygrania jest taka oto piłka. Co zrobić, aby ją wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał, polubić ten film oraz zostawić komentarz z hashtagiem konkurs. To wszystko. Wyniki pojawią się już niebawem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną do tej pory. Już naprawdę bardzo mało nam brakuje, aby było nas aż 250 tysięcy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest STS, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem FOOTBALL1500 możecie odebrać pewne 1500 zł. Dlaczego nowa oferta powitalna jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od STS bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do 1500 zł. Dodatkowo pierwszy zakład jest zupełnie bez ryzyka do 100 zł. W skrócie wygrana lub zwrot. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Piłka nożna to sport dość emocjonalny i już nieraz byliśmy świadkami sytuacji, w których jednemu z piłkarzy puszczały nerwy. Nawet Robert Lewandowski, który jest uznawany za bardzo spokojnego zawodnika na murawie, za początków gry w Bayernie rzucił kompanym o murawę. Ale my jeszcze w tym materiale porozmawiamy o naszym rodaku. Natomiast teraz powiemy sobie o skandalicznej sytuacji w Serie A. W meczu AS Romy z Wenecją doszło do kuriozalnego zdarzenia, kiedy to w 32 minucie niejaki Sofian Kiyine uderzył piłkarza Romy, Lorenzo Pellegriniego w krocze. Zobaczcie sami. Początkowo arbiter nie zauważył tego brutalnego przewinienia, ale po powtórce VAR wymierzył karę agresorowi, pokazując mu czerwoną kartkę. Mimo osłabienia Wenecji przez następne 60 minut, Roma ostatecznie wyłącznie zremisowała 1-1, a niemal całą drugą połowę rozegrał Nicola Zalewski, co jest pozytywną wiadomością dla polskich kibiców. W poprzednim materiale mówiłem o tym, że Robert Lewandowski prawdopodobnie nie zostanie w Bayernie na kolejne lata, a po ostatnim meczu z Wolfsburgiem, z którym de facto strzelił jedną bramkę, zdradził szczegóły swojej przyszłości.
Że pomimo, że nie dostałem żadnej oferty z Bayernu, to nie przedłużę kontraktu z Bayernem i taka jest moja decyzja. Wydaje mi się, że na tym momencie obie strony muszą myśleć o przyszłości, tak samo ja. Więc tak samo poinformowałem trenera o tym, o mojej decyzji, o tym, Że podjąłem taką decyzję, po prostu nie przedłużam kontraktu, pomimo tego, że żadnej oferty nie było. I mi się wydaje, że w tym momencie dla obu stron najważniejsze jest to, żeby znaleźć idealne rozwiązanie i myślę, że w niedalekiej przyszłości pewnie to się stanie.
Czy w takim razie, tak szczerze, z głębi serca, wiesz już, czy ten mecz dzisiaj na Volkswagen Arena i gol 35 w tym sezonie był też ostatnim występem Roberta Lewandowskiego w koszulce Bayernu Monachium?
W 100% dzisiaj tego nie wiem.
Te słowa mogą nas wyłącznie utwierdzić w przekonaniu, że Robert Lewandowski najprawdopodobniej odejdzie w letnim okienku transferowym, a jego nowym zespołem będzie FC Barcelona, o której mówi się od kilku miesięcy. Sam Xavi, czyli trener Blaugrany, odniósł się do decyzji kapitana reprezentacji Polski w następujący sposób. Dla mnie jest on bardzo ważnym piłkarzem. Zazwyczaj zaczynał mecze od pierwszej minuty. To gracz pierwszej drużyny. Wiem jednak, jaka jest sytuacja finansowa klubu. Jest graczem, którego lubię. Xavi podkreślił także, że jego transfery będą w dużym stopniu zależeć od decyzji zarządu Barcy, która przeznaczy na nie określoną sumę pieniędzy. Podsumowując na koniec karierę Roberta w Bayernie Monachium, choć oczywiście teoretycznie może w nim grać jeszcze jeden sezon, to przedstawia się ona w taki oto sposób. Przez łączną liczbę 8 sezonów Lewy, aż przez 7 sezonów strzelał łącznie we wszystkich rozgrywkach po minimum 40 bramek, a Bawarczycy z Polakiem w składzie zawsze wygrywali Mistrzostwo Niemiec. 33-latek ma na swoim koncie oprócz tego 3 trofea zdobywcy Pucharu Niemiec, Puchar za wygranie klubowych Mistrzostw Świata oraz oczywiście Puchar Ligi Mistrzów. Robert ma również na swoim koncie aż 6 tytułów Króla Strzelców Bundesligi oraz dwukrotnie został wybrany piłkarzem roku w Niemczech. Dokonań tych jest więcej, jednak nie jest to najistotniejsze. Lewandowski w Bayernie Monachium zbudował sobie status nietykalnej ikony, a zaraz po Gerdzie Müllerze jest to z pewnością największy piłkarz w historii tego klubu. Jego strata więc będzie na pewno bardzo odczuwalna i bardzo możliwe, że w pierwszym sezonie po odejściu 33-latka Bawarczycy mogą stracić dużo na jakości, ponieważ będzie bardzo ciężko zastąpić taką personę w drużynie. W komentarzach napiszcie, jak widzicie dalszą przyszłość naszego rodaka. Czy w nowym zespole będzie również odnosił tak duże sukcesy? Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Jeśli już poruszyliśmy temat FC Barcelony i jej sytuacji finansowej w poprzednim temacie, to teraz powiem więcej o tym aspekcie. Sam Xavi przyznał, że Barca nie znajduje się w dobrej sytuacji finansowej, ale to wiedzą niemal wszyscy. Jeszcze w zeszłym roku zrobiło się bardzo głośno o kwocie długów Dumy Katalonii, która mogła w tamtym okresie wynosić nawet 1,5 miliarda euro. Oczywiście są to nieoficjalne dane, ale pewne jest, że dług hiszpańskiego klubu oscylował w sumie około miliarda euro. To jednak nie przeszkodziło im, aby w zimowym okienku transferowym sprowadzić Ferrana Torresa za 55 milionów euro plus bonusy.
Warto jednak zaznaczyć, że tą kwotę Barcelona spłaca w ratach, a nie jednorazowo. Udało im się również ściągnąć Aubameyanga za darmo, który jak na razie okazuje się najważniejszym zawodnikiem w ofensywie Xaviego. Niebawem natomiast dołączyć do niego może Robert Lewandowski, z którym Gabończyk zna się za czasów wspólnej gry dla Borussii Dortmund. Pojawia się więc pytanie, skąd Barca weźmie pieniądze na tak wielki ruch, jeśli wspomniany transfer Torresa spłacają w ratach. Okazuje się, że klub szuka kolejnych sposobów na uzyskanie pieniędzy, dlatego też są oni w trakcie sprzedawania 49% udziałów w swojej sieci handlowej. Blaugrana za sprzedaż niemal połowy swoich udziałów zarobi około 200 milionów euro. Tak potężny zastrzyk gotówki mało że pozwoli im spłacić część długów, to jeszcze będą mogli bez problemu ściągnąć Lewandowskiego z Bayernu. Co do Bawarczyków, mówi się, że żądają za polskiego napastnika 40 milionów euro, a jeśli doliczymy do tego odpowiedni kontrakt z zawartymi tam rocznymi zarobkami, to może nam się skleić łączna kwota nawet 100 milionów euro. Media podawały, że Barca może zaoferować Polakowi nawet trzyletnią umowę, ale bardziej realne wydają się już 2 lata. W Bayernie Robert inkasuje między 21 a 23 miliony euro, dlatego Barcelona musi być gotowa na podobne roczne wydatki na jednego piłkarza. Na chwilę obecną mamy jednak zbyt mało informacji, żeby powiedzieć na ten temat coś więcej, ale w czerwcu prawdopodobnie poznamy więcej szczegółów, którymi na pewno się z Wami podzielę. Paris Saint-Germain chyba nie do końca przemyślało swoje zeszłoroczne transfery. Dla przypomnienia, Paryżanie w letnim okienku sprowadzili Sergio Ramosa, Wijnalduma, Donnarummę oraz oczywiście Leo Messiego. Dzisiaj można powiedzieć, że większość z tych transferów, jak nie wszystkie, okazały się niezbyt trafne. Leo Messi zalicza najgorszy sezon w swojej karierze od niepamiętnych lat. 11 bramek i 13 asyst to może nie są złe statystyki, ale jak na taką ikonę futbolu zostawiają wiele do życzenia. W przypadku Sergio Ramosa i Wijnalduma prawie nie mogą co liczyć na regularną grę. Natomiast Donnaruma jest zmuszony do dzielenia minut na murawie z Keylorem Navasem i tu jest list pogrzebany. Młodemu bramkarzowi widocznie nie podoba się owa sytuacja, o czym powiedział publicznie w mediach. Mam dobre relacje z Keylorem, ale jestem tutaj, by być numerem 1. Sytuacja musi się zmienić, to nie jest korzystne rozwiązanie dla bramkarza. Chyba po tych słowach te dobre relacje nie utrzymały się długo między panami, ale mniejsza o to. 23-latek rozegrał w tym sezonie 17 spotkań w ligę, 5 spotkań w Lidze Mistrzów oraz 2 spotkania w Pucharze Francji, gdy Navas rozegrał 20 meczów w lidze, 3 mecze w Champions League oraz 1 w Pucharze Francji. Przypomnijmy, że Donnaruma przyczynił się do odpadnięcia Paris Saint-Germain z Ligi Mistrzów po fatalnym błędzie w meczu z Realem Madryt, a Navas regularnie pokazuje, że zasługuje na dalszą grę. Paryżanie jednak muszą wybrać tego jednego, a z powodu, że Keylor liczy już 35 lat, mówi się, że zostanie sprzedany w najbliższym oknie transferowym. Musicie przyznać, że to trochę smutne, ponieważ Navas zarówno w Realu Madryt, jak i PSG pokazywał wysoki poziom, a z obu drużyn został odrzucony na rzecz młodszych kolegów po fachu. Miejmy nadzieję, że zobaczymy go jeszcze w jakimś mocnym europejskim zespole. W komentarzach napiszcie, w jakim klubie chętnie zobaczylibyście Keylora Navasa. Jestem ciekaw waszych propozycji. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!